Te granty to wyraz z jednej strony zauważenia Państwa osiągnięć, ale też taki rodzaj podziękowania za Państwa dotychczasową aktywność, docenienia tego, co Państwo na co dzień robicie. Jak Państwo wiecie, czasy dla budżetów samorządowych nie są łatwe. Postawię nawet taką tezę, że jeszcze tak złych czasów to nie było, bo kiedyś było dużo mniej pieniędzy, ale też poziom różnych zadań, które realizuje miasto, był na zupełnie innym poziomie, w innym wymiarze. Mam nadzieję, że kiedyś też wrócą takie czasy, że będziemy co roku mogli zwiększać środki też na Państwa aktywności, na Państwa działanie. Mamy świadomość, jak dużą wagę i wartość wnoszą one dla życia mieszkańców naszego miasta.
Zdecydowaliśmy się zwiększyć formułę przyznawania grantów w konkursach naszych miejskich przeznaczonych na kulturę i mamy trzy nowe konkursy. Konkurs filmowy i dwa konkursy muzyczne, jeden na wydawnictwa muzyczne, a jeden na realizację projektów muzycznych, takie jak koncerty, wydarzenia plenerowe i cała pula środków nowych przeznaczonych na wydarzenia w kulturze jest bliska prawie 400 tysięcy.
Fundacja Trefl ma w planie zrealizować projekt pod nazwą Modernistyczna Mapa Gdyni. Tak naprawdę, gdyby nie wsparcie miasta, nie udałoby nam się przeprowadzić tego programu. Dzięki naszej współpracy i temu dofinansowaniu możemy już w pierwszym etapie zrealizować założone dla nas cele. Dzięki programowi zbierzemy grupę kilkunastu lub nawet kilkudziesięciu młodych Gdynian, którzy pod okiem specjalistów wezmą udział w serii warsztatów, których efektem będzie powstanie filmu w technice animacji poklatkowej, w której się specjalizujemy, a ten film będzie przedstawiał właśnie modernistyczną Gdynię.
Jeden z projektów, jaki będziemy realizować, to pięciolecie wydawnictwa muzycznego, nad którym pracujemy wspólnie w ramach Stowarzyszenia Halo Kultura. Zaprezentujemy tam, to będzie mini festiwal, zaprezentujemy tam wszystkie dotychczasowe wydawnictwa, które ukazały się w wersji na żywo, koncertowej.
Druga rzecz to jest uzupełnienie tej idei właśnie celebracji pięciolecia wydawnictwa, czy poprzez wydanie albumu muzycznego zawierającego niepublikowane dotąd utwory bądź wersje, remiksy całego katalogu, który do tej pory się ukazał.